Każdy swoje dziesięć minut ma, by na jawie przeżyć wielki sen. Dzisiaj właśnie los mi szansę dał. Czuję, że na całość mogę iść. Patrz, jak ja zaczaruję świat. On mi da to, co będę chciał. Coś ci powiem, wierzę tylko sobie. Spróbuj tak, jak ja. Przeznaczenie nagle daje znak. Sercu każe dużo szybciej biec. Cóż nowy imię zna. Wypisane kredą metr na metr. Tak, to ja, ten z twojego snu. Tak, to ja, jestem z tobą tu. Otrzyj oczy, sercu sól zaszkodzi. Lepiej jest bez łez.
Siedzę na stacji z sercem krwawiącym. Za chwilę opuszczę miasto mej młodości. Mijają mnie ludzie, tak podobni do tych sprzed lat przyjaciół. Może to ich dzieci? Bo raczej nie zatrzyma się czasu. Dyskretnie łzę ocieram, co spod ciemnych szkieł wypłynąć próbują. Na ławce siedzi pan. Nie potrzeba go zrozumieć.
Miłość utrwalona wzruszeniem, w łez słowach, kwieciem białym akacji przydrożnych, zapachem sosny smaganej wiatrem, co dziko wyrosła na wysokiej skarpie, miłość swą pisze. Chwilę próbuję w słowach uchwycić, co serce ponad ciało wznosi. Miłość swą do świata piszę, dla duszy wytchnienia i dla niezapomnienia.
Jest taki bar na granicy mlecznej drogi. Często w nim tłok, lecz ty nigdy nie zachodzisz. Mówisz, że smród i ci ludzie nie z tej ziemi. Bywa i tak, ale tego przecież nie wiesz.
Właśnie pod takim niebem wciąż nie wiem, czego nie wiem. Światło z kolejnym świtem ciągle nazywam życiem, które spokojnie toczy swą nieuchronność nocy.
Dotykają. Ścieżynką leśną Natalka szła mała. Smutno jej było, cichutko płakała. Płynęły łezki z jej mądrych oczek, szła wolno przed siebie, za kroczkiem kroczek. Nie miała żadnych przyjaciół na świecie, bo tam, gdzie mieszkała, nie było innych dzieci. Lecz, lecz cóż takiego nagle się dzieje? Czy słuch jej nie myli? Czy ktoś się tam śmieje? Stanęła cicho przy dębie starym. Nie może uwierzyć, czyżby jakieś czary? Już śmiechu nie słychać, ale gdzieś w gęstwinie słyszy to wyraźnie. Ktoś woła jej imię.
Kryty w kłamstwach wobec praw starych, pisząc coś na kartkach starych w imię tych ran nowych, które zadaję. Błagam, napraw mnie. Przed szczęściem żywić obawę, z nadzieją, że mi ją skradniesz. W lochy ten ból przez Włocławek, kochając cię jak Irlandię, a ty się temu nie dziwisz. Wiesz dobrze, co byłoby dalej, jakbyśmy byli szczęśliwi, gdybym nie kochał cię wcale.
Dziś moja wolność pachnie czerwcem, czerwcowym lasem po burzy. Pamiętam ten zapach sprzed lat. Zanim łza podąża, szkląc się w oku błądzi, po szarym niebie czerwcowym, co ciężką burzą zastygło nad koronami wonnych sosen. Przyglądam się im. Ponad murem ciemnozielone szczyty, tęskne, tajemnicze, ukołysane. Nie burzą, lecz melancholią zapłakane.
Masz takie oczy zielone, zielone jak letni wiatr zaczarowanych lasów i zaczarowanych malw. Dla ciebie mały ogrodnik zasadził groszków tysiąc. W maleńkiej róży kochał się książę na jednej z wielu gwiazd. Nie widział przedtem innych róż, kiedy w daleki poszedł świat.
I bluzeczka biała. I przestrzeń wokół mnie wypełniła się cała. Zaplątałaś mnie w myślach i już nic nie wymyślę. Bez litości wtargnęłaś w duszy mojej ciszy. Pogubiłaś mnie w czasie, nie w czasie i przestrzeni. I nawet nie wiem, czy chcę cokolwiek zmienić. Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt. To prawda niepotrzebna wcale mi. Gdy nie po drodze będzie razem iść, uniosę twój zapach snu, rysunek ust, kolor słów, niedokończony, jasny portret twój. Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz nawet sama ty. Tańczących wokół szarych lustra dni rozbłyska twój złoty śmiech, przerwany w pół czuły gest, niedokończony, jasny portret twój. Uniosę go ocalę wszędzie, czy będziesz przy mnie, czy nie będziesz. Talizman mój zamyśleń nagłych twych i rzęs.
Obdarowany tobą, miła, gdy kiedyś powiesz do mnie wybacz, przez życie pójdę, oglądając się wstecz. Poczuły dotyk jakoś za wcześnie. Powiadasz, razem możemy wszystko. Pozwalasz, by było jak we śnie. O kilka metrów za wysoko unosisz ponad obłoką skrzętnie skrywane tajemnice. Ile ich było, nie policzę. Lubię, gdy myśli składasz w zdania, bukiet ze słów mi ofiarujesz i gdy trzymasz mnie za rękę.
Świat wypadł mi z moich rąk. Jakoś tak nie jest mi nawet żal. Nie będę z tobą kłócił się i tak nigdy nie mam racji. Wydawać by się mogło, że jesteśmy źle dobrani. Najgorsze jest jednak to twoje rozczarowanie, gdy zapomniałem ci powiedzieć, że jestem zakochany.
Rytm naszych serc, a każdą z nut chciał oddać nam. Ten dla mnie, dla ciebie, ten dla mnie, dla ciebie, więc zabierz mnie pod tamten dach, gdzie pachnie chleb, gdzie cisza gra, a każda z nut brzmi tylko nam. Ta dla mnie, dla ciebie, ta dla mnie, dla ciebie. Jesteście kochani. Jest w Mej, miejsce na twą małą dłoń. Jak ukryć mam nasze życie w klatce rąk? Jest w myślach mych miejsce wspomnień, które znasz, bo często tak gościsz w nim, często tak. Więc zabierz mnie do tamtych miejsc, gdzie pędzi czas w rytm naszych serc, a każda z nut brzmi tylko nam. Ta dla mnie, dla ciebie, ta dla mnie, dla ciebie, więc zabierz mnie pod tamten dach, gdzie na tym tle, gdzie cisza gra, a każda z nut brzmi tylko nam. Ta dla mnie, dla ciebie, ta dla mnie, dla ciebie, nam. Laj, la, laj, la, la, laj, laj, la, laj.